Ups.
O nie!
Babciu, babciu!
Maria, co się stało?
Brzuch mnie boli.
Musimy iść do lekarza.
O-o! Wow!
Witaj, jak się czujesz?
Brzuch mnie boli i mam wysypkę na twarzy.
O nie!
Tak. Ups.
Widzę. Mam coś dla ciebie. To ci pomoże.
Wow! Wygląda tak nowocześnie.
Witaj, jestem Robin i jestem twoim osobistym asystentem zdrowia. Zaczekaj, skanuję twoje ciało.
Wow!
Ostrzeżenie, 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 ostrzeżenie. Wykryto niezdrowe jedzenie. Maria, jesz zbyt wiele śmieci.
O nie!
Co powinnam zrobić?
Niezdrowe jedzenie nie tylko powoduje otyłość, ale problemy z włosami, sercem i skórą. Powinnaś jeść mniej niezdrowego jedzenia, a więcej zdrowego i wszystko powinno być okej.
Okej, zrobię co w mojej mocy.
To dla ciebie. Dbaj o zdrowie.
Dziękuję, pani doktor.
Wow! Pycha!
O, tak.
Moje ulubione jedzenie.
Nie, niezdrowe jedzenie to zły pomysł. Tak lepiej. To takie nudne. Chcę frytki.
Mam pomysł. Patrz. Voila!
O, tak. Wow, pycha!
Cześć, jestem Robin, twój osobisty asystent zdrowia. Skanowanie twojego ciała, skanowanie twojego ciała, skanowanie twojego ciała. Masz dobre wyniki.
Zdrowe jedzenie jest świetne i smaczne.
Mam lepszy pomysł. Zróbmy smoothie.
Tak!
Juhu! Czas na smoothie.
Czas na smoothie!
Juhu!
Wow! O, tak!
Jesteście gotowi?
Tak! Co powiecie na bananowe smoothie?
Brzmi świetnie. Banan, truskawka i mleko.
Wow!
I miód, i miód.
Pycha.
Okej. Miód.
Wow!
Zmiksujmy.
O, tak!
Wasze smoothie jest gotowe.
Świetnie!
Przepyszne. Wow. Ja chcę smoothie z kiwi.
Okej! Kiwi! Mały kawałek banana. Jabłko? Okej!
Wow.
I mleko. I miksujemy.
Pycha.
Fantastycznie! Dalej, dalej, dalej! Dalej, dalej, dalej!
Dasza, twoje smoothie jest gotowe.
Jest pyszne.
Świetnie!
Chcę jagodowe smoothie.
Okej. Jagody. Wow. I truskawki.
Fantastycznie!
I mleko. I oczywiście miks. Wow, fioletowy kolor.
Dalej, dalej, dalej! Dalej, dalej, dalej!
Alex, twoje smoothie jest gotowe.
Wow. Pycha. Smakuje mi.
Okej, tak, ale co z marchewkami? Czy możesz z nich zrobić smoothie?
Jasne, to najzdrowsze. Marchewki, jabłka i woda. Miksujemy.
Doskonale!
Pycha.
Proszę bardzo.
Pycha!
Hej!
Wow. Pycha.
Lubię słodycze. Od czego by tu zacząć? Może oba?
Ups!
A! Boli mnie ząb.
Iwan, wszystko w porządku?
O nie!
Musimy iść do dentysty. Witam, co się stało?
Rozbolał mnie ząb, kiedy jadłem słodycze.
No nie.
Pozwól mi zerknąć, otwórz usta.
Wszystko jasne. Masz próchnicę.
O nie, co teraz powinienem zrobić?
Jesz za dużo cukru, a to niszczy twoje zęby. Dlatego powinieneś jeść bardzo niewiele tego.
Kiedy ja lubię słodycze.
O nie!
Jeżeli chcesz czegoś słodkiego, wybierz miód. To dobry zamiennik i jest bogaty w witaminy.
Okej.
Musisz też dokładnie myć zęby. 2 razy dziennie. Jedna z nich jest dla ciebie. Wybierz, która ci się podoba.
Ta. Dziękuję, pani doktor.
Pa, pa!
Ale mam na nie ochotę, ale to zły pomysł, bo mam ochotę na coś słodkiego, ale cukier jest zły dla zębów.
Co tam, bracie? Spróbuj tego.
Fantastycznie! Wow!
Wow!
O, tak!
Spróbujmy.
Aha.
Słodziutkie i zdrowe.
Ups!
Moje oczy. Co się dzieje?
Hej!
Stefi, co jest?
O nie!
O nie, chodźmy do lekarza.
Wow!
Proszę wejść. Witam.
Witam.
Co ci dolega?
Bolą mnie oczy.
Okej, spójrz tutaj.
Ups. No nie.
Nie widzę wyraźnie.
Twój problem z oczami jest związany z zbyt długim czasem spędzonym przed ekranem. Powinnaś używać budzika, aby nie korzystać z tableta zbyt długo i wykonywać ćwiczenia oczu.
O tak! Już nie będę używała tabletu zbyt długo.
Papa!
Pogram 30 minut.
Fantastycznie.
A potem pozwolimy im odpocząć.
Doskonale! Wow! Super!
30 minut minęło. O tak! Moje oczy potrzebują wypoczynku.
Chyba zachorowałam.
Ups!
Babciu, masz kaszel. Wiem, co robić. Poczekaj chwilę.
Doskonale!
Ziołowa herbatka dla mojej babci.
Aha.
Wow!
Miód jest bogaty w witaminy. Wyleczy cię z kaszlu.
Doskonale!
Proszę bardzo.
Dziękuję. Czuję się o wiele lepiej.
Dbajcie o swoje zdrowie.